Poniedziałek Wielkanocny. Chrześcijaństwo jest bardzo prostą religią, tylko my czasami, a nawet często próbujemy w jakiś sposób je tak poskręcać. Jest proste jak włos Mongoła, my próbujemy na nim często robić loczki, a po prostu się nie da. Rozprostuje się jak powinno być, dalej jest proste. I dzisiaj w tej Ewangelii przychodzi Jezus, mówi witajcie i to wystarczy, nic więcej nie trzeba. Mówi witajcie za każdym razem, kiedy człowiek odchodzi od konfesjonału, kiedy postanawia się nawracać, kiedy sięga po Słowo Boże, zawsze wtedy mówi mocno witaj. I to jest bardzo proste, bo chrześcijanin to jest człowiek Wielkanocy, nie jest człowiekiem Wielkiego Czwartku, kiedy wszyscy uciekają, dają nogę i kiedy człowiek zostaje zupełnie sam, chociaż ci przyjaciele mówili, że będą do końca. Nie jest Wielkiego Piątku, kiedy wszystko boli i kiedy jest trudno, bo jest się samotnym i w samotności, totalnej samotności przeżywa się olbrzymi ból. Nie jest Wielkiej Soboty, kiedy w grobie jest zimno, może wilgotno i też tak samemu bez nikogo, ale chrześcijaństwo jest religią poranka wielkanocnego, kiedy być może nie wszystko rozumiemy, ale kiedy wiemy, że Jezus Chrystus zmartwychwstał dla mnie i mówi witaj. Co mogę odpowiadać? Witaj.